Hejka widzowie, w tym odcinku będziemy grali w taką grę zarabianie pieniędzy i będziemy... Ja już to trochę grałem i teraz już zarabiamy tu i dzisiaj postaramy się zostać milionerami. Tak. Milionerami postaramy się zostać. Nie wiem, czy nam to wyjdzie. O, tego akurat nie chcę. Dobra, bierzemy i kupujemy kolejną maszynę, która będzie nam zarabiać. I tutaj później 6000 i 4000, więc no drogie tu są ceny, drogie, drogie. 12 tysięcy za ten, więc no, więc widzicie sami, jakie tu są ceny w grze. A, potrzebuję 4050 dolków. No i teraz możemy to kupić. Co to jest w ogóle? O, <laughs> teraz będziemy jeszcze więcej money, money dostawać. 155 dostajemy z tego, a stąd dostajemy tylko 65 dolków, więc nawet git. Bierzemy forsę i sobie kupmy to na przykład, co da? O, jakiś miecz. Weźmiemy. Patrzcie, jaki mam miecz. No, fajny, więc dobra, chowamy się. Dobra. Bierzemy. Dajcie mi to! Kurczę. O, 7000. Dobra, kupujemy tą maszynę. Bo dzisiaj nam są najbardziej potrzebne pieniądze. Żeby kupywać i wyżej, i wyżej budynek mieć, więc no, trochę nam to zajmie. Aż zarobimy milion dolków. Ulepszymy sobie to przy okazji. 2000 to weźmy, to kupmy. Nie wiem, co to są badziewie są. Nie wiem, po co ja to kupuję w ogóle. <laughs> Nie wiem. Dobra. Pierwszy gościu na serwerze ma ponad 147 tysięcy. 147 tysięcy. Więc strasznie, strasznie dużo ma. Nie porównywać do mojego. <laughs> 99 tysięcy mam tylko, więc no, <laughs> bardzo dużo. <laughs> Ej, bo mi się pieniądze tu zbagowały. Do mojego portfela mają iść, chłopaki. Mój portfel musi się zapełnić forsą. Dobra, kupujemy to za 12 tysięcy, to będzie chyba sufit. Tak, sufit. I gdzieś tu będą schody. Teraz na 15 tysięcy schody. Pogięło was, ludzie. O Boże, 15 tysięcy. Jakieś głupie schody.
Bardzo tanie. Tak, bardzo tanie, nie. W ogóle to nie jest drogie. Dobra, kupmy to. Co to jest? Sprężyna do... Nieważne. Ja jestem na miejscu. Nawet mnie nie ma w tabeli, więc... No. Więc zarąbiście jest. Tak, zarąbiście. Dobra, mamy 15 tysięcy, idziemy już z górę budować. Szybko, musimy jak najszybciej. Let's go, let's go, let's go, let's go. Co jest? Aha. Tam jest po 10 tysięcy, więc musimy 10 tysięcy. I lecimy na górę teraz. Więc cyku, pyku, pyk, cyk, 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 cyk. Ej, nie skaczcie! Skakują na dach. Chłopaki, ja was widziałem. Ale jednak nie wskakują na dach. Jednak nie wskakują na dach, więc bierzemy to, lecimy. Pyk, cyk. To mam kupić? No nie! Wierzę! No. Trzy. Ale mnie oskamowali. Myślałem, że to będzie bankomat, bankomat, bankomat. Ej, dobra, lecimy, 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 lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, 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 lecimy. No dobra, chłopaki. Jestem waszym ulubionym youtuberem. No wiem, że wskakujecie do mnie, no wiem, lubicie mnie po prostu. A, jeszcze tam mogę kupić to. Czekaj, to. Mogę kupić przecież. 12 tysięcy jeden taki takie jedno gówno. Kosztuje tyle? 13 tysięcy mamy, więc lecimy, let's go. No wybombie mi stąd, chłopie. A, po moim niku rozpoznałeś mnie. Chyba widz. Siema, widzę. Siema, widzę, siema. Widzę. Dobra, let's go. Aj, czekajcie chwilę. Poczekajmy jeszcze chwilę. Dobra, widzowie, już jestem. Laptop prawie mi się rozładował. Biegłem po ładowarkę. Ładowarkę. Czekajcie, przyjdę. Tak, już. Czekajcie jeszcze chwilę. No nie! Co ty?
A weź się. Chodź tu, chodź tu. Ja mogę uciec. No wypadł mi stąd. Muszę wyżej ścianę chyba zbudować. Zaraz przyjdę, widzowie. Czekajcie. Dobra, widzowie, już jestem. Chciałem wyrzucić ten śmieci. Mamy, więc. No. Kurde, czekajcie, widzowie. Bo mi się coś dzieje. Dobra, nie. O. Let's go.